Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy kolejnego reading vloga. I tak naprawdę będzie to bardziej vlog niż reading vlog, bo teraz jesteśmy ostatni dzień na wsi, ja się dopiero z Wami witam. Miałam nagrywać, ale jakoś tak się złożyło, że po prostu korzystałam z pięknej pogody i z wolnego, więc leżałam, gniłam i dużo też nie przeczytałam. <laughs> Aktualnie czytam drugi tom zakazanej, nie, zapomnianej księgi, cały czas mówię zakazana, a przecież to jest zapomnianej księgi i to jest tom pod tytułem Tropiciel Pauliny Hendel. W każdym razie, tak, teraz to czytam, ale wzięłam ze sobą więcej książek, bo wzięłam chyba z 5 książek, 6, 5 książek i na pewno czytnik, gdzie mam 150 pozycji, także <laughs> jak widzicie, nie poszło mi tak dobrze, jak myślałam, ale w tym reading vlogu będzie tak bardziej vlogowo, bo nie wiem, czy gdzieś z Adamem na weekend nie jedziemy, czy będę skupiała się tylko i wyłącznie na czytaniu, czy będę robiła jeszcze coś innego. Wyjdzie w praniu, ale chciałam po prostu nagrywać, żeby też uchwycić jakieś takie inne okolice niż zazwyczaj pokazuję w filmach. A teraz co? Moja mama poszła sobie umyć zęby. My z Askanem tutaj siedzimy na podwórku. Ja w kapelusiku, jak widzicie. No i co? Jest godzina 11:08, więc ja biorę ze sobą książkę, idę na leżak i rozkoszuję się tą pogodą i wolnością, póki mogę. Moja mama też ma jakąś książkę i też coś czyta, więc później wezmę i ją złapię i powiem jej, żeby też się podzieliła tym, co czyta teraz. Dobra, w tle możecie widzieć Askana i moje kroksy, a mama przyniosła książki, które aktualnie czyta, bardzo tematycznie. Ja wam powiedziałam, że mama pokaże, ale ja wam pokażę, co teraz mama czyta. Także tak, tutaj mamy Marię Antoninę, Podróż przez życie, a tutaj jest Kochanka Słońca i to jest moja książka, tak by the way. <laughs> Jest na stronie 46. Także to są te dwie książki, które mama czyta. Jeszcze mi tutaj mówi, że czyta dwie książki, które ma w domu. Książkę o Freddie Mercurym i o Marilyn Monroe, ale ich ze sobą nie zabrała.
A ja Wam później pokażę, co ze sobą zabrałam, żeby jakoś urozmaicić czytelniczo tego vloga, reading vloga, zwał jak zwał. A na zakończenie tutaj tego, co Wam pokazywałam, pokażę Wam moje ukochane różowe kroksy, bo często przewijają się w komentarzach. <laughs> Cześć. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? A naprzeciwko jest mama, tak? Mogę być lekko zaspana, ale przed chwilą moja mama pije kawę i się ze mnie <laughs> śmieje. Ale przed chwilą wstałam i tak spałam na tym leżaku, który tutaj możecie widzieć, 2 godziny. Powiedzmy, że w cieniu, ale miałam kapelusz na głowie przez cały czas. Tak, przyszłam do Was, żeby Wam pokazać, jakie książki ze sobą <laughs> wzięłam, jakich nie przeczytałam, ale które mam zamiar przeczytać, więc to nie jest tak tylko, że wiecie, że je ze sobą wożę i nic więcej nie chcę zrobić, zwłaszcza że planuję pod koniec miesiąca zrobić weekendowy maraton z seriami, więc na pewno jakieś te książki mogą się tam znaleźć. Pierwszą książkę, którą ze sobą wzięłam, jest to książka Andrzeja Sapkowskiego, Wiedźmin Miecz Przeznaczenia. I ja już Wam ostatnio mówiłam, że jestem w trakcie czytania, teraz trochę poszłam do przodu, ale tak naprawdę trochę. Drugą książką, którą ze sobą wzięłam, jest to książka Samanthy Shannon, Zakon Mimów. Jest to drugi tom Czasu Żniw. Jej jeszcze nie zaczęłam czytać, ale no. Ile ja mam tu zakładek? Mamo, ja mam tutaj 5 zakładek, a mówiłam ci, że nie mam żadnej.
Nie chciałaś mamusi dać.
<laughs> No, bo mama się mnie pyta, czy mam jakąś zakładkę, bo nie miała, a ja tak nie mam żadnej. I znalazłam dopiero w następnej książce zakładkę, bo sobie przypomniałam, że w każdej z tej serii są zakładki. <laughs> No, ale przynajmniej się przyznałam, jestem uczciwą córeczką. I teraz są dwie książki. Pierwsza to jest książka Białe Morze Roya Jacobsena z serii dzieł pisarzy skandynawskich i druga też jest Roya Jacobsena Niewidzialni. Wiem, że do mnie przyszła paczka w tym tygodniu i prawdopodobnie tam już jest trzecia część, która dopiero ukaże się we wrześniu. Dlatego bardzo chcę przeczytać najpierw te dwie, żeby później wziąć się za tą trzecią. Jeszcze mam taki lekko zaspany głos. Także tak jak widzicie, sporo tych książek ze sobą zabrałam. <laughs> W każdym razie chowię te książki do mojej torby i teraz idę do mojej mamy, ponieważ albo będziemy sobie tam razem czytały, albo zagramy sobie w Uno. Jak widzicie, jestem już w domu. <laughs> Tak naprawdę do domu wróciliśmy w czwartek o godzinie 3 w nocy, ale cały piątek sprzątałam, ogarniałam, jeszcze robiłam pranie u mamy, przywoziłam do nas pranie, żeby wysuszyć i tak mi zleciał cały dzień, aż do godziny 2, kiedy oglądałam sobie wczoraj film Julie i Julia. Chyba dobrze powiedziałam, dobrze. I tak się to wszystko też rozłożyło. Ja jestem teraz na stronie 200, jeżeli chodzi o Tropiciela. A teraz z Adamem przebieramy się i zbieramy się do kina, bo dzisiaj mieliśmy gdzieś jechać, ale jakoś tak stwierdziliśmy, żeby w sobotę sobie podładować trochę baterię, zregenerować siły i zostaliśmy w domu. Dlatego wpadłam na pomysł, żebyśmy sobie pojechali do kina. Mamy też dodatkowy, to znaczy ja mam dodatkowy bilet dla osoby towarzyszącej, więc zabieram mamę <laughs> i jedziemy na włoskie wakacje. A jutro, jeżeli będzie ładna pogoda, to z naszymi przyjaciółmi jedziemy na wycieczkę, taką tutaj, wiecie, blisko, niedaleko, ale żeby trochę pochodzić i ostatni dzień urlopu spędzić tak bardziej aktywnie. Także to tyle z update'ów czytelniczych, życiowych, książkowych i wakacyjnych. <laughs> Tak, dobra, muszę się przyzwyczaić do mówienia. Okej, już wiem. <laughs> Jest niedziela, godzina 11 z groszami. Adam poszedł po mapę, a my jesteśmy w Ojcowskim Parku Narodowym i prawdopodobnie nie będę się dzisiaj odzywała, będę bardziej chodziła, spacerowała i nagrywała tutaj tereny. Chyba że najdzie mnie taka ochota, to wtedy coś nagram. Się odsunę, ponieważ z tyłu idą turyści. I tak, my czekamy na Adama, który właśnie idzie. Więc ja już nie przedłużam. Biorę kamerkę i odezwę się do Was pewnie później. Tam idzie nasza zguba z mapą. <laughs> Tak to jest. Jak my idziemy na wycieczkę.
Już, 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 już. Chłopcy i dziewczęta.
Przywitaj się, Adaś.
Hello.
Gdybyście się zastanawiali, czemu na wycieczkę w Parku Narodowym jestem w sukience i w kapeluszu, to po prostu stwierdziłam, że skoro jest tak ciepło, w każdym innym ubraniu się po prostu roztopię.
Dobra.
Jolo, idziemy! Tu jest ścieżka, a Adam poszedł gdzieś tam. Zawsze. O, widzicie? Widzicie, jak idzie. <laughs> Pokaż. Jaka jest zimna. Ha!
<laughs> Chyba nie.
Emil jest dzisiaj w ogóle mistrzem tego filmu.
Ja już to...
<laughs> O kurde.
Emilia, ty nie chcesz do tego Ninja Warrior sobie wystąpić?
Właśnie chyba występuje.
Wow, brawo! Przepraszam, ale to jest maczuga Herkulesa. Zmieniliśmy miejsce. O kurczę, jaka tu jest góra. Dobra, zaraz wam pokażę, ile musimy jeszcze wejść.
Lepiej tędy.
To nie wydaje się strome, ale jest, uwierzcie. Idziemy teraz do ogrodu włoskiego i jesteśmy w zamku. Ubieramy maseczkę i idziemy. Chciałam tylko powiedzieć, że nie weszliśmy do muzeum, zwiedziliśmy tylko dziedzińce i ogród i wracamy do samochodu. Ja chowię kamerę, ponieważ zaraz będzie padało i to bardzo. Cześć, jest wtorek, godzina 19. Ja właśnie wróciłam z pracy, zjedliśmy z Adamem obiad i stwierdziłam, że pora podsumować tego vloga. Nie wiem, czy reading vloga, czy vloga. Więcej jest tutaj materiału takiego vlogowego, no ale w końcu przeczytałam książkę. Niemniej jednak przed chwilą odebrałam paczkę.
I stwierdziłam, że przy tym podsumowaniu też pokażę Wam, co ostatnio zamówiłam. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, bo też wiążę z tą książką, którą tutaj mam, pewien pomysł na to, jak urozmaicić moje reading vlogi, ale to zaraz. Jeżeli chodzi o książkę, którą przeczytałam w tym reading vlogu, jest to drugi tom Zapomnianej Księgi Pauliny Hendel, czyli Tropiciel. Został mi jeszcze trzeci tom i prawdopodobnie zaraz się też... Książka mi wyleciała. <laughs> Prawdopodobnie też się zaraz za tę książkę zabiorę, bo chciałabym przeczytać całą tę serię. W każdym razie, kochani, jeżeli chodzi o tę książkę, to podobała mi się ciutkę mniej niż pierwszy tom, ale cały czas bardzo, bardzo mi się podoba. Ja Wam nie będę mówiła, o czym te książki są, bo stwierdziłam, że pod koniec miesiąca, w ostatni weekend tego miesiąca, czyli w ostatni weekend sierpnia, to będzie chyba 28, 29, 30, chyba tak. Zorganizuję na moim kanale maraton z seriami, ale o tym jeszcze też będzie osobny film. I właśnie w tym maratonie więcej Wam coś powiem o tych książkach właśnie od Pauliny Hendel, także tutaj też nie chcę się rozgadywać, bo przypuszczam, że ten vlog już tak będzie troszeczkę trwał. Niemniej jednak, jeżeli lubicie żniwiarza albo lubicie klimaty słowiańskie i lubicie takie klimaty post-apo, to słuchajcie, Zapomniana Księga to jest cudo. To jest naprawdę cudo. Ja myślałam, że nie znajdę tak samo dobrej serii jak Żniwiarz, ale Zapomniana Księga, powiem Wam, że pierwszy tom mnie zmiótł po prostu z powierzchni ziemi. I ja praktycznie przeczytałam pierwszy tom chyba w jeden albo w 2 dni. Zresztą ten czytałam dłużej z racji tego, że byłam na wsi i jakby też chciałam spędzić czas z mamą, z Adamem. No ale tak. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o tamtą książkę. A teraz słuchajcie, osoby, które obserwują mnie na Instagramie, zapewne domyślą się, jaka książka znajduje się tutaj w środku. Tam, tam, tam. Słuchajcie, ja już od dłuższego czasu chciałam sobie tę książkę zamówić. Moja przyjaciółka sobie ostatnio ją kupiła i powiedziała: Agnieszka, kupuj. Jakby kupiłam książkę na taniej książce i 3, 2, 1. Jadłonomia po polsku. <laughs> Słuchajcie, tak się cieszę. Ja jakoś nie jestem bardzo uzdolnioną kucharką. Ja często daję tutaj przebitki gotowania, ale uwierzcie, gotowanie to nie jest moja pasja, chociaż uwielbiam przepisy Marty Dymek i bardzo często korzystam z przepisów z jej bloga. I zawsze zastanawiałam się, czy sobie kupić książki właśnie jej autorstwa. Moja mama ma chyba dwie, tak, dwie, ale ja rzadko kiedy korzystam z przepisów w internecie, W książkach kucharskich. Częściej korzystam z przepisów, które znajdują się w internecie i już ostatnio sobie postanowiłam, że wydrukuję sobie te przepisy, z których korzystam i zrobię sobie taki segregator, bo ja później staram się wymyślić coś na obiad i nie pamiętam, co nam smakowało, co nam nie smakowało, co można było zrobić szybciej i tak dalej, i tak dalej. Ale jak moja przyjaciółka powiedziała, że ta książka jest ekstra, ponieważ są tutaj po pierwsze proste przepisy, po drugie składniki ogólnodostępne, po trzecie są to przepisy z polskiej kuchni, to ja po prostu przepadłam. Cały czas jakby zamierzałam zamówić sobie tę książkę, ale w piątek do 2 w nocy oglądałam film Julie and Julia z Adams i z Meryl Streep i stwierdziłam, że fajnie, kiedy przepisy z tej książki mogłabym też jakby nagrywać podczas moich reading vlogów i mówić Wam, co mi smakowało, jak mi coś wyszło, czy mi się udało, czy nie. No ogólnie, wiecie, takie recenzje też jakby kulinarne tutaj wpleść i stwierdziłam, że to jest idealne. Wow, to jest podzielone w ogóle na okresy. No i stwierdziłam, że to jest po prostu idealne dopasowanie do moich reading vlogów, gdzie zawsze jakieś jedzenie się pojawia, ale jak widzicie, to jedzenie też już co jakiś czas się powtarza, bo nie mam aż takich zdolności, żeby cały czas coś nowego przemycać, a właściwie też tak jest, że niekiedy jestem sama w domu i nie chce mi się tylko dla mnie gotować, więc <laughs> cieszę się, że będzie to jakaś nowość na tym kanale i na pewno dam Wam znać, jak podobają mi się te przepisy, co o nich sądzę i które są moimi ulubionymi, które nie. Słuchajcie, to jak ta książka jest wydana, to jest cudo. Ona mi się pewnie nie zmieści na mojej półce, gdzie mam książki kucharskie, ale mam taki stojak i ona tam zajmie takie zaszczytne miejsce. Tak ją położę i będę na nią patrzała. Cieszę się strasznie, słuchajcie. <laughs> Dobra, kochani, także jeżeli chodzi o tego vloga, reading vloga, to właściwie wszystko. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o tym pomyśle, żeby wprowadzić tutaj właśnie takie przepisy z jadłonomii po polsku. No i tak, ja dziękuję Wam najmocniej za uwagę, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!